Hej wszystkim! Zapraszamy na wyzwanie stu warstw. Edycja czekoladowa. Brzmi jak dobry plan? Ekstra! Zaczynajmy! Melanie! Witamy w sklepie ze słodyczami. To miejsce ma wszystkie słodycze, o jakich możesz marzyć. Hayley! Tony! Patrzcie pod nogi! Ech, o co tu chodzi? Miłego życia, przyjaciele! Fajnie! O! Hayley, ty też musisz spróbować. Wow! Wszystko? Jesteś niesamowita! Patrzcie na tego balona! O, Tony! To ci wyszło niesamowicie! Mel? No dalej! Kleiste, gumiaste! To była całkiem fajna zemsta. A teraz niech rozpocznie się wyzwanie. Co tam? Przygotujcie się! Hayley, czeka cię mnóstwo roboty. A Tony z drugiej strony ma tylko jednego pancake'a. Udekorujmy te przysmaki. Załadujmy posypkę. I nie zapomnijmy o czekoladzie. Hej, ten wybuchowy smak rozwali wasze umysły. Zrób to! Bam! Buja! Ale piękne! Aż się wzruszyłam. Zajmijmy się teraz resztą. Podoba mi się ten pomysł. Bum, bam, bom! Hayley, rządzisz! To wygląda bezbłędnie. To znaczy nieskazitelnie pysznie. Czekoladowa wieża z pancake'ów. O tak! Więcej, więcej! Okej, Tony, udekorujmy twoją marną przekąskę. Ech, gdyby tylko był większy. Ech, to jest do bani. Dodaj czekoladę i zawiń. I delektuj się. Uuu, w sumie całkiem niezłe. Ale mogłoby być o wiele lepsze. Hmm, Hayley! Moje! Hej, koleś, przestań! O nie! Tony nie cofnie się przed niczym. Wynocha! Ta dziewczyna nie może zaznać spokoju. Aaa! Tony! Ech, dobra. Zaraz wracam. Gdzie on jest? O tak! Bam! Wybuch smaku! Nieźle! Ha! I wygląda na to, że wszyscy są zadowoleni. A teraz przejdźmy do tego tortu. O tak! Brawo, moi drodzy! Mmm, pyszna posypka. Hejo mejo! Czas na makaron. O, Hayley, ta rzecz jest taka malutka.
Bez obaw. Jakiś pomysł? Ona ma do tego malutkie pałeczki. Teraz to jest całkowicie urocze. Siup, siup, siup.
Mmm.
I już go nie ma. O! Tony, zobaczmy, jak poradzisz sobie z tą górą makaronu. Hayley, jestem zdumiona tak samo jak ty. No dalej, no dalej! Ten makaron nie ma końca. Jak daleko Tony może się posunąć, ha? O rety, nie przestawaj! Dokładnie tak. Tony, o rety! Jestem tutaj. Teraz! Hayley i Tony zaczynają jeść z przeciwnych stron. Hihi, nadchodzi! E, niespodzianka? Czekajcie. Tony? Wow! Hej, przynajmniej dał nam ten balon. Pa, pa! Hejka! Czas na torty. Mm. Słodko, prawda? O tak! Założę się, że będziemy musieli je czymś udekorować. Ciągnij! I oto nadchodzą smakołyki. Tak jak się spodziewaliśmy. Niesamowite! Hayley chyba nie mogła prosić o lepszy poczęstunek. Teraz, Tony! Ciągnij! Ostra czerwona papryka? O kurcze! Są takie ostre, są zakazane w większości państw. Ale myślę, że Tony jest gotowy na wyzwanie. Czy poradzi sobie z tą ostrością? Zaraz się przekonamy. Okej. O rety! Ostre! Aaa! Tony! Uff. Ojejku, robi się poważnie. Hales, pomocy! Zajmę się tym. Uff. E... Dzięki, chyba. Ej, wy! Zjedzmy trochę słodyczy. Ekstra! No, przynajmniej dla Toniego. Hayley dostała tylko jednego batonika. To po prostu nie fair. Ech, no cóż, i tak będzie pysznie. Tony! Twój przysmak jest na pewno bardziej ekscytujący niż tamten. On może jeść dwa naraz. Ale frajda. Ha! Au! O nie! Co jest nie tak? Ech, te słodycze na pewno nie są dobre dla twoich zębów. Hales, pomocy! Doktor Haley tu jest. Aha! Co? Upiorny dentysta? Tony! No dalej, dzieciaku, bądź dzielny. Hayley cię wyleczy, zaufaj nam. A oto co się stało w jego ustach. Pasta do zębów wygrywa. Czujesz się lepiej? Te batoniki są twoje. Tony chyba nawet nie chce patrzeć na słodycze. Zasłużyłaś, Hales. Smacznego! Okej, przyjaciele, jedzmy.
Pączki! I patrzcie, ile dostał Tony. Hailey musi być bardzo zazdrosna. Nadal pyszny. Ale już zniknął? Eee, przynajmniej Tony dobrze się bawi. Hmm, mógłbyś się podzielić? Możesz pomarzyć. Dobra, to powinno nam pomóc. No dalej, Hales. Zrób to. Gdzie ona poszła? To musi mieć coś wspólnego z tym magazynem. Hej, tam jest! I ona kradnie pączki z talerza. Spróbuj ją teraz złapać. Nie dasz rady. Jak to działa? Podczas gdy Tony czyta o najnowszym szaleństwie B T S, Hailey zjada jego pączki. Niesamowite. Ups, co? Zostałeś oszukany. Okej, nie podejmuj żadnych pochopnych decyzji. A! Eee. Papa różowa. Uff, to było okropne. Ha! Eee. Ale ją zrobiłeś. Hej, czas na arbuzy, kochani. O rety, powodzenia w krojeniu tego czegoś. Wygląda na to, że ten koleś ma plan. Słucham uważnie. Kroi arbuza. I bam! Nie spodziewałam się tego. Ale smakołyk. Absolutnie ulubione słodycze Toniego. Może je zjadać łyżkami. Tylko nie pozwól, żeby twoja mama to zobaczyła. Hales, czekaj! To jest magiczna różdżka. Pojawia się nowy arbuz. Wygląda na to, że ta różdżka może potroić, podwoić, zrobić poczwórnie. Wow, wow, wow! Ale smakowicie słodkie. Nigdy nie zabraknie nam pyszności. Bam! Teraz nie narzekam. Mm. Ogromny! Ale to jest wypchana zabawka. Nie ma problemu. Ha? Różdżka? Skończyła się moc! Hej, przyjaciele! Zaczyna się następna runda. Co tam macie? Lizaki? Jestem chętna. Hailey ma kilka smacznych past. Mniami! Bingo! Czas zmiażdżyć te lizaczki. Nieźle.
Ale po co? Nie mam pojęcia. Tony, czy ty tak po prostu to zjesz? To wzmocniło ich smak. Ha! Mmm. Hayley, co zrobisz z tą pastą? Ona ma swój własny pomysł. Robimy słodycze. Owija patyczek. To najnowszy trend. Fantastyczne! Mm. Spróbuj go. Hayley? Co? Poszłaś spać? Tony nie zadaje pytań. Słodycze są jego i tylko jego. O rety. Mm. Musimy naprawić różową. Już czas. Ta bateria powinna ją naprawić. Wiesz, nawet nie będę pytała, dlaczego nasza dziewczyna jest zasilana baterią. Ha! Nieważne. Witamy z powrotem. Tony nie ma pojęcia, gdzie się podziały twoje słodycze. <laughs> Dziękujemy wszystkim za oglądanie. Nowe odcinki pojawiają się cały czas, więc pamiętajcie o subskrypcji. Do zobaczenia! Pa!